Witaj, ser. Twoja warownia w końcu doczekała się gospodarza.
Dzień dobry, dobry wieczór. Witam was. To ja, Crisownik. Ja to nagrywam w niedzielę wieczorem. Wy to będziecie oglądali we wtorek. Będzie na kanale. A ja, jak powiedział pan lektor wcześniej, moja twierdza doczekała się na swojego lorda. A ja miałem dzisiaj bardzo pracowity dzień. Mimo że niedziela, to mam dla was jedną radę. Nie wlewajcie, nie wsypujcie granulek kreta do umywalki. Ja tak robiłem i skończyło się dzisiaj na wymianie całego spustu razem z syfonem, ponieważ iż azalisz, dlatego że wziął i przegnił normalnie ta metalowa końcówka z gwintem po prostu zgniła. Skruszyła mi się w ręku dzisiaj. No, a wcześniej zalała mi całe dwie szuflady, które znajdowały się pod nią w szafce. Hehehe. Kurtyna. Cudownie, że dzisiaj akurat trafiła się taka niedziela, w której sklepy były otwarte. W związku z tym szybka wycieczka do sklepu na C, zakup czego trzeba i pracowite popołudnie. Także nie wsypujcie kreta do umywalek, które mają normalny metalowy spust, a nie mosiężny. Taką radę usłyszałem też od pana z obsługi w sklepie na C. Dobra, dosyć już o mnie. Wracamy do walki. I teraz tutaj mam już kolejną misję na horyzoncie, ponieważ ja już dzisiaj tę misję przechodziłem, ale o zgrozo, po prostu jestem jakiś chyba niekumaty albo się nie nadaje do niczego, ponieważ byłem przeświadczony o tym, że wcisnąłem kombinację klawiszy przeznaczoną do nagrywania, w związku z tym sobie przegrałem, znaczy przegrałem, wygrałem, rozegrałem całą misję 19. Bardzo fajnie, bardzo sprawnie i bardzo szybko. Po czym ku mojemu zdziwieniu nic się nie nagrało, także taki jestem po prostu inteligentny inaczej. W związku z tym wrócimy sobie do misji 19. Przypominam, w poprzedniej misji wykończyliśmy świniaka, a teraz musimy się zająć panem w zbroi, tym najbardziej groźnym, najgroźniejszym i tym ostatnim.
Kiedy wilk gdzieś daleko zbierał siły, mieszkańcy kilku ziem, które niedawno podbił, wszczęli przeciw niemu bunt.
Ech.
Bądź przeklęty ty i twój król! Może udało ci się zabić tamtych, ale dopiero teraz dostaniesz lekcję prawdziwej sztuki wojennej.
Uuu, nie bądź taki hop do przodu.
Wynik tej wojny przechyla się na naszą stronę.
Tak jest.
Ale miej się na baczności. Wilk to zwierzę zupełnie inne od tych, które do tej pory spotykałeś na swojej ścieżce. Wysyłam ci na pomoc mojego najprzedniejszego uzdrowiciela.
Szczura, węża i wieprza ubiliśmy już.
Mam przeczucie, że przyda ci się ktoś taki.
Uzdrowiciel.
Zamknij wilka w pułapce, umacniając twierdzę, którą zaczęliśmy budować na granicy jego ziem.
Czyli umacniamy zamek i się bronimy.
A potem poczekaj, aż odnajdą cię jego ludzie.
Czas przed ostatnią bitwą. Wyeliminuj wszystkich wrogów. Czyli będziemy atakowani.
Napastnicy zapewne będą chcieli rozsiać wśród twoich ludzi zarazę, więc bądź przygotowany na każdą ewentualność.
Aha, będą... Czyli co? Z tego co pamiętam, to będą rzucać zdechłe krowy.
Skorzystaj ze swych wojowników i mangoneli, aby zadawać dotkliwe straty szeregom wroga.
Będzie ciekawie. Będzie ciekawie, ale myślę, że sobie poradzimy. Desperacka obrona. Nie, no czy ona będzie taka desperacka, to raczej się mi nie wydaje. Na basztach będziemy mieć wojsko, uzdrowicieli. Nie wiem, czy to mi jest takie potrzebne. Zobaczymy. Mangonele. Okej, wojownicy to trudny przeciwnik, może powiedzieć, mądrze wykorzystywał wrzący olej. Alright. Dobra, tutaj już mieliśmy to przygotowane na najszybsze pokonanie dziada. I teraz tak. Stąd będą szły, tu wyszli wilki stąd. Tutaj mamy kamyk, tutaj mamy żelazo, tutaj mamy pszeniczkę, krówki, inżynierów, targowisko, tu już jest w miarę wszystko porozwijane. Mamy duży zapas kamienia, duży zapas zboża i drewna, trochę syra na początek. Tutaj mamy znowu dwie farmy i krówki. Także musimy przystąpić do budowy naszego zamczyska i do zadbania o surowce wtórne. W związku z tym zaczynamy budowę, ale zanim zaczniemy budowę zamczyska, to tak, zadbamy o troszki drewna. To sobie tutaj tego postawimy. Ach, tutaj to nie był dobry plan. Tutaj to będzie dobry plan. Raz,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
dwa i trzy. Ok. Teraz tak, dosadzimy sobie tutaj jabłuszka pełne snów.
Okej, a dobra, teraz tak. Zobaczymy, jak maksymalnie daleko możemy się posunąć z budową muru. Bardzo daleko, cudownie. To tutaj sobie zbudujemy zaporę nie do przejścia dla tych ludzi. I tutaj sobie postawimy takie zasieki, że hej. O, i tutaj sobie zrobimy o tak, o. Do tego blankusie, uwielbiamy blankusie. Ok, do tego największe wieżyczki, jakie sobie możemy wymarzyć. Damy sobie raz, potem damy sobie jeszcze schodunię, bo oczywiście jakoś tutaj muszą się chłopaki na nie dostać. Ok.
Jakieś polecenia?
Kusze już idą pierwsze na górę.
Szybki marsz!
To jest raz.
Czekamy na rozkazy.
Tu mamy jeszcze 5 łuczników, to znowuż też sobie tutaj pójdą.
Wyruszamy!
I teraz tak, wolni kmiecie, nie ma chyba ich za wiele. Więc sobie dobudujemy troszeczkę domeczków. Rachu, ciachu, ok. I zbudujemy sobie sady jabłoni. Sady jabłoni są fajne, bo są fajne, <laughs> bo dają dużo jabłuszek, tak na dobrą sprawę. I to. Dobrze. Tu i jeszcze na pewno jeden wejdzie nam tutaj. Ok. Sady jabłoni. Sady jabłoni. Kamyk jest. To możemy sobie tutaj drugi kamieniołom jeszcze trzepnąć. O, tutaj był.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ach, tu był, tu był, tu był, tu był. O, tu był. Ekstra. I ze dwa, a nawet ze trzy wołki.
Wiadomość od wilka. Wkrótce rozdepczę ciebie i całe to robactwo.
No i dobra. Jupi, jupi. Dobra, dobra, dobra. Czyli tak, to mamy, to mamy. I teraz co? To sprzedajemy, to sprzedajemy i kupujemy. Mam troszeczkę hajsu na start, więc możemy sobie kupić trochę zbroi. Trochę tego. A, jeden kmieć tylko, to sobie przyspieszę troszeczkę. Tak, tak właśnie jeszcze sobie przypomniałem. Do chlebka nam będzie potrzebny młyn. Może by gdzieś go tutaj wstawił. I oczywiście będą nam potrzebne piekarnie, żeby Bakerman is baking bread. 4.
5, 6. Dobra, panowie, olejem na górę.
Jak możemy pomóc? Boże, ale to naczynie parzy. Wasza łaskawość? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Gościu, ty też masz? Też masz, dobra.
Z tego naczynia okropnie się kopci.
Na górę. Dobra, domek jeszcze sobie śmigniemy. <clears throat> Żeby mieć więcej rekrutów. Tutaj jest w porządku, tu jest w porządku. Tutaj coś byśmy jeszcze mogli wyśmigać, ale...
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
A, dobra, zapasy drewna. A tutaj jeszcze można śmignąć jeden ten i do tego jeszcze troszkę stalowni.
Wojska wilka atakują.
Dobra, wojska wilka atakują. Oj, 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 oj. Wojska wilka atakują. A wy czemu nie atakujecie tego?
Tak? Nie mogę wycelować, ser. Strzały gotowe.
Lecimy w nich.
Już tam zmierzamy.
Lecimy w tych, bo jak mi tutaj postawią, jak mi postawią tutaj trebusze, to będzie niefajnie.
Karbować strzały. Odszukać cel.
Strzelać w nich, strzelać, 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 strzelać.
Celować spokojnie. Strzały gotowe.
I właśnie tego się obawiałem, że oni mi tutaj wytrzaskają. I teraz będą mi zaraz z tych trebuszy zdechłe krowy wsadzać. Ajajajajaj. Tu mam co?
Mangonela gotowa, ser.
Mangonela. No to mangonela ładuję tu. A niby to wszystko takie jest proste,
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
a zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir. No i
Uwaga! Uwaga! Naprzód!
na górę. A wy będziecie jeździć. Ja muszę te zniszczyć, muszę te trebusze, bo tutaj, o, już się przedrą zaraz i będzie kłopot. I będzie kłopot. Krowa mi zdechłe krowy rzucają.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Na rozkaz!
Na górę.
Ruszać się!
Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Ten... Ach, będziecie do jutra.
Sir?
Trebusze, co?
Trzeba coś zbudować. Ostrożnie z tym.
Chodźcie tutaj, bo ci panowie za chwilę, jak mi się tutaj przebiją przez to, to będzie niefajnie.
Mangonela gotowa, ser. Zwolniony ze służby.
Rozwiąż mangonelę.
Co mamy zbudować?
Chodźcie tu.
Przegrupować się na stanowisko.
Tutaj zbudujcie Katapulta. Katapulta, aha, no to dupa.
Rozkazy zapamiętane.
Czyli tu już nic z tego, z tych inżynierów nie wyjdzie, to wy nawet już tutaj nie idźcie, panowie. Bo z was tutaj wy
Przygotowaliśmy narzędzie. Zgłaszam się do służby przy oleju.
do oleju. Dobra, chyba przetrwam to. Chyba przetrwam to. I mogę
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na ramię broń!
teraz kolejne kusze uzupełnić tutaj.
Szybki marsz!
Dobra, chyba jesteśmy już tutaj połapani.
Gotowi do boju, sir. Przeładować broń.
Ten trebusz zaraz sobie tutaj, a jeszcze tę krowę rzucisz. Normalnie to jest łajza. No, zniszczcie już to dziadostwo. Okej, fajnie.
Na pozycjach.
Wy już teraz tutaj na górę.
Naprzód. Ruszać się.
I sobie spokojnie tłuczemy teraz to towarzystwo.
Czekać, aż podejdą bliżej.
Tu już mi raczej nic wielkiego nie zrobią. O właśnie. Cyk, pyk. Cyk, pyk. Tego zaraz ziomeczka też strącimy. Tutaj dwóch tych zostało, to już za dużo. Za dużo nic z tego się nie wydarzy. Jedzenia w opór.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Fajno.
Stan skarbca bez zmian.
Tu możemy trochę teraz podatki podciągnąć w razie draki. Sprzedamy trochę tego, sprzedamy trochę tego, sprzedamy trochę tego. I możemy sobie znowu zakupić piąteczku, piąteczku. I co? I wolnik miecie 0 znowu. Wytrujemy tych w końcu tych, to jeszcze ci lezą, ale tu już idzie wsparcie.
Daj nam wodzie, ale to naczynie padło.
Więcej kurz przyszło. Fajnie. Zaraz tutaj rozlejemy ten olej. Siup, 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 bo oni będą tutaj niszczyć mur. I rozlewamy.
Wylać olej.
Wylać olej. Niech płoną.
Uwaga!
Niech płoną. Fajnie. Wy dwaj tym olejem na górę.
Jak możemy pomóc? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Na rozkaz.
Wy tłuc tych co zostali, już ich nie ma zbyt wielu.
Zaraz będą sztywni.
Już oni są tchórzem podszyci. Cytując tę formułkę.
Odparliśmy ataki wroga.
Odparliśmy ataki wroga i elegancio. Teraz możemy się Odbudować. Będziemy groźniejsi przy następnym ataku. Nie ma co w ogóle dwóch zdań. Tutaj mamy jeszcze blaneczki do naprawy. O, elegancko. I od razu robię wieżunię drugą. Ciach. Tutaj mamy.
Ser. Szybki marsz.
Ty czekaj, ty nie, ty zostań tu.
Wasza łaskawość?
Ty zostań tutaj.
Przygotować sprzęt.
O, ten jeszcze jeden tutaj. Gamoń się uchował. Chleba mamy sporo, więc możemy go sprzedać trochę ekstra. I znowu kupujemy piątkę. Piątkę tych darmozjadów tutaj się teraz kręci, więc
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Na ramię broń.
potrzeba nam broni 13 na górę i agresywnie.
Naprzód.
Tutaj wygląda teraz, dobra, to możemy sobie już przyspieszyć. No tu już mamy wszystko zaopiekowane.
Wiadomość od wilka.
Wiadomość od wilka.
Czas na tym padole wybiega koniec, więc lepiej zmów modlitwy.
Nie byłbym taki przekonany, mój drogi. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tutaj troszkę jeszcze sobie podratujemy gospodarkę. Jestem tutaj w stanie coś postawić. Jestem ciach. Tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, aż ty. Było można.
Potrzeba drewna.
Ach, potrzeba drewna, dobra. I tak, i tak, i co? I znowu tu sprzedajemy. Tu sprzedajemy.
Czekamy na rozkazy.
5 łuków.
Wojska wilka atakują.
Jak już są, to niech będą.
Ruszamy natychmiast.
Dobra, kolejna akcja od wilka.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Kolejna akcja od wilka. Kuszę agresywnie.
Ruszać się. Szybki marsz.
I co? Teraz już tutaj inżynierowie mi nic nie zrobią. Dobra, już jesteśmy tutaj zaopiekowani. Fajno. Więc teraz pozostaje tylko tłuc. To co jest. I jeszcze raz tłuc. Tłuc, tłuc i jeszcze raz tłuc. To. Mąka, młyn, ok. Dobra, ci nam tutaj nic zupełnie nie zrobią, nie ma się nimi co przejmować, ani troszkę. Teraz sobie znowu.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Okej, 5 na mury i agresywnie.
Uwaga! Naprzód.
Tu się kręci biznes. Coś bym tutaj jeszcze... O, chyba sobie zrobię tak, że ten cech inżynierów sobie skasujemy, a tutaj sobie postawimy jeszcze sadzik jabłoni. Lubimy jabłuszka. Jabłuszka są fajne, zdrowe i smaczne. A tutaj się rycerze kładą. Kładą się świetnie. A może by jeszcze tutaj taką rzecz jedną zrobił, że damy koksowniki, postawimy.
Niech ładują w nich.
Twoja popularność spada. Nasze zapasy złota stale rosną.
Popularność mi spada, dobrze. <clears throat> O, tak zostawmy tutaj.
Podatki są troszeczkę za wysokie.
Ej, nie gadaj, że podatki są za wysokie. Przecież tutaj głupoty takie opowiadasz, że się nie mieści we głowie. O, i tutaj sobie jeszcze postawimy jeden. To sobie postawimy. Tu. Tu nam jeszcze jedna się zmieści. Nie zmieści się, czyli mogą być tylko trzy tutaj na tym Westpadole. Dobra, dobra, dobra. Tralala. Kuszę zrobić muszę i raz, 2, 3, 4,
Potrzeba nam broni,
Uwaga!
5.
Na rozkaz!
ser.
5 na górę agresywnie.
Ruszać się!
Ile mamy kamienia? 33, bo chcę jeszcze jedną wieżę zbudować tutaj. A co? Mam czas. Możemy sobie już troszeczkę przyspieszyć, bo raczej tutaj chłopaki już w żaden sposób nie są w stanie zagrozić. Chlebek sobie sprzedajemy, bo chlebek zawsze jest dobrym źródłem pieniążka. O, i teraz znowu możemy sobie 5, 5 i 5, siup,
Uwaga! Ser.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
5 na wieżę. Na wieżę. Zapasy w spichlerzu są skromne, ale tutaj spokojnie chłopaki już nadciągają z jabłkami. Jeszcze w sumie mógłbym sobie, co? Mógłbym sobie dwie piekarnie postawić, bo widzę, że chłopaki naprawdę mają tutaj duże zapasy i potencjał do tego, żeby tego chlebka na...
Wiadomość od twojego skryby. Dotarły do nas wieści, że król bez najmniejszego oporu opanowuje kolejne ziemie.
O! No i gitara się ma, nie? Fajniusio. Jeszcze sobie postawimy wieżyczkę. I jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko pełne snu. Znowu sprzedamy. Ok. Ok. I znowu piątka. Piątka. I piątka.
Uwaga! Na ramię broń!
I tak powtarzamy do tak zwanego posrania.
Szybki marsz!
<laughs> Aż zapełnimy baszty.
Gotowi do boju, sir.
Tu mamy 28 kurz, tu mamy 16 kurz.
Na pozycjach.
Okej, okej. Tu jeszcze mamy tych jakichś tam paru chłopaczków. Myślę, że chłopaki tutaj z tym, z gorącym olejem nie będą potrzebni. Teraz to już tylko czekamy na rozwój wydarzeń i oczywiście możemy sprzedawać sobie surowce. Kamień już też mogę sprzedawać cały. Drewno też już mogę sprzedawać całe. I sobie oczywiście kupować, kupować, kupować. Ach, za dużo. Ajajajajaj. Chlebina trzeba nasprzedawać, nasprzedawać, dobra. I możemy zaś kupić. Ok. Raz, 2, 3, 4, 5.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Na górę i bronimy. Znaczy agresywnie, agresywnie chłopaki, agresywnie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Złoto wpływa. I co? No, 3, 4 i 5.
Uwaga!
Ekstra.
Na rozkaz!
Kolejna piąteczka na wieżę i agresywnie.
Ruszać się!
Świetnie, tu już będzie dycha.
Ser? Na ramię broń!
Tu jest 3 dychy. I tu jest prawie 2 dychy.
Gotowi do boju, sir.
To tych zaznaczyłem, ale dobra, whatever. Także mamy już całkiem pokaźną ilość panów kuszników. No i myślę, że tutaj już tak na dobrą. A tutaj chłopaki już stoją. Chłopaki sobie już stoją i niczego się nie boją. Zobaczymy, czy się nie boją. Bo to. A, dobra. Dobra. Ale sobie sprzedajemy chlebuś. Bakermany napiekły chleba, świetnie.
Wiadomość od wilka.
Jeśli będę musiał, zburzę twój zamek
Nie strasz, nie strasz, panie.
ale dostanę twoją głowę.
Nie strasz, chłopie, bo trzęsę portkami. Dobra, i teraz tak, piąteczka, piąteczka
Uwaga!
Potrzeba nam broni,
i piąteczka.
Na
sir.
Siup, na górę, agresywnie.
pozycjach! Szybki marsz!
Wojska wilka atakują.
Ekstra, dobra, ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa. Inżynierów wytrzepać. Pałkarze tutaj mi nic nie zrobią. Ci rycerze też ich jest sporo, ale oni będą tutaj sobie stać i nie wiem na co się patrzeć. Mamy z koksowników jeszcze mocniejsze troszeczkę uderzenie ze strzał, także no tutaj można sobie usiąść, zaparzyć herbatki z miodkiem bez cytrynki albo z cytrynką bez miodku, jak kto lubi, jak kto woli. A sobie jeszcze tutaj wykorzystam ten czas, żeby jeszcze sobie piąteczkę kuszników,
Potrzeba nam broni, sir.
piąteczkę kuszników sobie jeszcze zrobimy, wyślemy ich na mury, ale tutaj Jesteśmy zupełnie bezpieczni. Nic nam się nie może tutaj stać. Ciekaw jestem, czy kogoś mi tutaj zdołali ubić, czy będzie flawless victory. Ciekawe, teraz znowu wjeżdżają łuki, wjeżdżają kusze, ale ja ich bać się nie muszę. Zalatując takimi problemami częstochowskimi. Dobra, panowie. Czekam na was. Może was jakoś zaraz zachęcę, co? Zachęcę, kusz nie trzeba zachęcać, ale trup ściele się gęsto. Tutaj jeszcze ci kawalerzyści zostali i dwie kusze, a ci kawalerzyści... To co, mam was tutaj zaprosić? Czy będziecie tak stać? Czy będziecie tak stać? Hmm? Czy będziecie tak stać? To stójcie. Stójcie sobie dalej. Ja sobie tutaj jeszcze w tak zwanym międzyczasie troszeczkę podbiję. Ja tutaj zaraz was zaproszę na imprezę.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Zaraz was zaproszę na imprezę tutaj do Lorda Crisownika.
Ruszać się!
Patrzcie. Patrzcie, jak zrobię, żeby ich zachęcić. Patrzcie, co zrobię, żeby ich zachęcić. Zachęcę ich. Czekaj. Ty stań sobie z tej strony.
Trzeba coś zbudować? Z tego naczynia okropnie się kopci.
Ok, a ty sobie staniesz tu. Siup, siup. I robimy im kuku na muniu. No, chodźcie, chłopaki. O, widzicie? Nagle ruszyli.
Co mamy zbudować?
I teraz tak, jakby czasami się mieli zbliżyć, no to siup olejem.
Przysmak.
<laughs> No. Dziękuję. Ktoś jeszcze chciałby przyjść do olejku?
Daj nam zadanie. Wróg został pokonany.
Wow! Wróg został pokonany. Dziękuję. Cudownie. Bardzo, bardzo, bardzo fajna, przyjemna misyjka. Ten pierwszy atak taki był. Nie byłem do końca jeszcze przygotowany, bo się zająłem czym innym.
Wiadomość od wilka.
No i co?
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Zwycięstwo. Dobrze walczy, nie?
Zwycięstwo!
Świetnie walczy. No i fajnie. O, czyli tak jak mówiłem, flawless victory. Zwycięstwo bez żadnych strat. Po trudnej przeprawie w poprzedniej misji z ubiciem świni. Tutaj taka na ponowny rozruch, fajna misyjka. I co?
Imponujące.
Imponujące. A jak?
Ale kiedy następnym razem ujrzysz moją chorągiew, będę stał pod nią osobiście.
Dobrze. Stój. Tylko się nie posraj.
I tym oto sposobem wilkowi zostały dwa małe chrapstewka województewka. Będziemy się z nim bawić oczywiście dalej. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście. Nie pogardzę łapką, nie pogardzę subem. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Hej!